Argumentów na powrót do Głogowa ośrodka egzaminowania kierowców jest aż nadto. Począwszy od stresu związanego ze zdawaniem egzaminu w obcym mieście na olbrzymich kosztach funkcjonowania każdej szkoły jazdy kończąc. A tych w Głogowie jest ponad trzydzieści. Nie jest tajemnicą, że wyższe koszty kursu przerzucane są na kursantów.
Argumentów za wysłuchała posłanka Ewa Drozd, o której pomoc zabiegają właściciele głogowskich szkół nauki jazdy.
Będą to nie tylko z Głogowa, ale Sława, Polkowice, Wschowa, także całe ościenne miejscowości miasta przyjadą do nas i w ten sposób pieniążki u nas zostaną.
Kursant niektórzy lepiej realizują sprawy związane z danym miastem, więc tam jest ta częstotliwość mniejsza, ale wymaga nieraz wyjazdu dwa, trzy razy, żeby powiedzmy wskazać te kruczki, które mają egzaminatorzy w danym mieście.
To jest męczące dla nich w jakiś sposób, bo co godzinę mi ludzie się zmieniają w czasie tej jazdy w, powiedzmy w mieście egzaminacyjnym. Wracając, ta osoba już jest zmęczona.
Kto dzisiaj ma czas, żeby siedzieć i czekać? Oczywiście dodatkowy taki element jest, że on tam obserwuje.
Ale to nie jest to samo, co siedząc za kierownicą.
Ucząc się, ale to nie jest podstawa. Przecież podstawa to jest jeżdżenie i kontrolowanie tym pojazdem, kierowanie tym pojazdem. A nieraz jest tak, że wyjeżdżamy na przykład do Legnicy czy do Zielonej Góry o godzinie piątej, szóstej rano, żeby zajechać z nim do Legnicy, pojeździć.
Zawiązała się nawet grupa inicjatywna, która od lat zabiega o powrót ośrodka do Głogowa.
Lepiej byłoby dla Głogowa, gdyby istniał oddział terenowy z pełnego no, słowa tego znaczenia. To znaczy od poniedziałku do soboty mogłyby przebiegać egzaminy.
Chciałbym, i Państwo na pewno też, aby można było przyjść do starostwa w Głogowie i dowiedziałby się instruktor, który przyjechał z kursantem: nie, panie Darku, jeśli pan może za dwie godziny będę wolny, to zrobimy tej pani egzamin. Bo tak to się odbywa w całym cywilizowanym świecie. To tylko u nas zostały stworzone chore twory pod tytułem WORD ze swoimi samochodami, zmienianymi co rok, co dwa lata.
Jedno jest pewne, ośrodek do nas nie wróci. Wszystko przez ustawę, która tę możliwość blokuje.
Egzamin państwowy w zakresie wszystkich kategorii prawa jazdy jest przeprowadzany w mieście wojewódzkim lub w zależności od potrzeb w mieście na prawach powiatu albo w mieście, w którym do dnia trzydziestego pierwszego grudnia tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego ósmego roku funkcjonował Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego. I u nas sześć miesięcy przed wejściem tej daty y, y, zamknięto ten ośrodek.
Infrastruktura drogowa w pełni, w pełni speł-, wypełnia te kryteria wymagane ustawą. Oczywiście powołanie nowego ośrodka ruchu drogowego na, z takim samym statusem jak Wojewódzki Ośrodek Ruchu Drogowego jest niemożliwe.
Jest jednak szansa, aby u nas utworzyć tak zwaną trasę egzaminacyjną, czyli egzamin dwa razy w miesiącu. O tym jednak zadecyduje marszałek województwa.
Ale wojewódzki oddział w Legnicy, bo on też jest chyba terenowy, ale tak, tak, dolnośląski, ustali sobie taką trasę egzaminacyjną na mocy decyzji marszałka.
Też wojewódzki, tak jest.
No to tutaj egzaminy, bo nie jest powiedziane, gdzie mają te egzaminy się odbywać, nie? Znaczy jest powiedziane gdzie, ale jest duża szansa i nad tym pracują prawnicy, żeby, żeby taką formułę tutaj zastosować.
Teraz kilka danych statystycznych. Co trzeci głogowianin zdaje egzamin za pierwszym razem. Zdawalność zielonogórzan to ponad czterdzieści procent. Czy zatem to znajomość miasta przesądza o tym, że jest jak jest?
Szkolimy tak, jak powinniśmy szkolić, mi się wydaje, bo każdemu ośrodkowi tutaj chyba zależy na tym, żeby ten kursant zdał za tym pierwszym razem, ponieważ od razu podnosi to jakiś tam procent jego skali zdawalności, prawda? No a jeżeli jest taka sytuacja, no jak może być inna sytuacja, skoro ten kursant dwa razy, powiedzmy, odwiedzi tylko ośrodek egzaminowania?